Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział swoim uczniom tę przypowieść. Nie może ślepy prowadzić ślepego. Czyż obaj nie wpadną do dołu? Uczeń nie jest ponad nauczycielem. Każdy natomiast, kto się wydoskonali, będzie jak jego nauczyciel. Dlaczego patrzysz na ość w oku twojego brata, a we własnym oku drąga nie zauważasz? Jak możesz swojemu bratu mówić: pozwól, bracie, że usunę tę ość, która jest w twoim oku, gdy ty nie patrzysz na drąg w twoim oku? Obłudniku, najpierw wyrzuć ten drąg ze swojego oka i wtedy przejrzysz do tego, by usunąć ość, która jest w oku twojego brata. Dzisiaj słyszymy bardzo ważne pouczenie. Każde pouczenie Pana Jezusa jest ważne, ale to jest chyba jakoś szczególnie istotne. Mianowicie chodzi po prostu o to, żebyśmy jakąkolwiek zmianę, przemianę tego świata zaczynali od siebie. W ogóle, żebyśmy po prostu byli skupieni na zmienianiu siebie, a nie na zmienianiu innych ludzi. <clears throat> Przypomnę taki tekst <clears throat> ojca de Mello. Trudno go nie przypomnieć, nie przytoczyć w kontekście tej dzisiejszej Ewangelii, komentując tę dzisiejszą Ewangelię. Sufi Bajazid opowiada o sobie samym. Za młodu byłem rewolucjonistą i moja modlitwa wyglądała tak. Panie, daj mi siły, żeby zmienić świat. W miarę jak stawałem się dorosły i uświadomiłem sobie, że minęło mi pół życia, a nie zdołałem zmienić ani jednego człowieka, zmieniłem moją modlitwę i zacząłem mówić: Panie, udziel mi łaski, by przemienić tych, którzy się ze mną kontaktują, choćby tylko moją rodzinę i moich przyjaciół. Tym się zadowolę. Teraz, kiedy jestem stary i moje dni są policzone, zacząłem rozumieć, jaki byłem głupi. I moja jedyna modlitwa jest taka: Panie, udziel mi łaski, bym sam się zmienił. Gdybym tak się modlił od początku, nie zmarnowałbym życia.
Wszyscy myślą o zmianie ludzkości, dodaje ojciec de Mello. Prawie nikt nie myśli o zmianie samego siebie. I rzeczywiście w pełni się z tym zgadzam, że w tej dzisiejszej Ewangelii chodzi o to, żebyśmy po prostu nie zmarnowali życia. Jeżeli zajmujemy się zmienianiem innych ludzi, zmienianiem tego świata, tak to nazwijmy, to po prostu marnujemy życie. Tak. Jeżeli chcemy wykorzystać dobrze ten czas, który mamy tutaj na tym świecie, jeżeli chcemy efektywnie wykorzystać dar życia, to przede wszystkim zmieniajmy siebie, kształtujmy siebie, mówiąc dokładniej, pozwalajmy Panu Jezusowi, żeby nas kształtował w swoich dłoniach. Patrzmy na Niego, właśnie, traktujmy Go jak nauczyciela, niech On będzie dla nas nauczycielem. Właśnie dziś w tej Ewangelii Pan Jezus nam to przypomina, że On jest nauczycielem, że nigdy nikt z nas Go nie prześcignie właśnie w miłości. To już kiedyś mówiłem, że ja dlatego poszedłem za Panem Jezusem, jestem chrześcijaninem, katolikiem, księdzem, jezuitą, dlatego że dla mnie najlepszym mistrzem miłości jest Pan Jezus. Właśnie dlatego, że nie spotkałem po prostu nikogo innego, kto byłby lepszym nauczycielem miłości. I też jestem świadom, patrząc, jakie robię postępy i patrząc na to, ile prawdopodobnie jeszcze będę żył lat, no bo z bardzo dużym prawdopodobieństwem mogę powiedzieć, że nie będę żył dłużej jak jakieś 30 lat jeszcze, że to jest raczej niemożliwe, w każdym razie mało prawdopodobne, no to wiem, że mam świadomość tego, że Pana Jezusa nie doścignę, że mojego mistrza właśnie nigdy nie doścignę, nigdy nie będę taki sam jak On. Nie zdążę po prostu, nie zdążę. Trochę mi żal, tak kiedy o tym myślę, ale no nie będę się czarował. Nie? Chyba że coś się nagle stanie, że jakoś mój rozwój gwałtownie przyspieszy. Tak czy owak, już od bardzo dawna staram się być skupionym zawsze tylko i wyłącznie na zmienianiu siebie. Ktoś mógłby powiedzieć, no ale jak to, nie? Przecież ksiądz naucza, mówi, nie? I tak dalej. Nie, ja nie nauczam po to, żeby ludzie się zmienili, żeby ludzie się zmieniali.
Nie jest moją intencją zmieniać kogokolwiek. W związku z tym nigdy nie jestem jakoś rozczarowany, jeżeli pod wpływem mojego nauczania, moich słów, jeżeli ktoś się nie zmienia, nie jestem jakoś zawiedziony wtedy. Nie, po prostu dla mnie głoszenie Ewangelii, właśnie to, co może czasami wyglądać jako pewna próba zmieniania ludzi, wpływania na ten świat, żeby był lepszy. Dla mnie to jest wszystko element mojego osobistego rozwoju. Tak, to jest wszystko dla mojego osobistego rozwoju. Jakkolwiek może to dziwnie brzmieć, ale ja mówię te komentarze, nagrywam, umieszczam na YouTubie dla mojego osobistego rozwoju. Bardzo dawno, pod wpływem zresztą jednego księdza, którego bardzo cenię, szanuję, zdecydowałem już na początku mojego tak zwanego kapłaństwa, czyli krótko po święceniach kapłańskich, zdecydowałem, że będę zawsze, kiedy będę odprawiał mszę z udziałem wiernych, to będę zawsze mówił homilię. I bardzo szybko, bardzo szybko się zorientowałem, że to mi bardzo służy, że to mi pomaga w moim rozwoju. I dlatego to robię. Jeżeli to komuś pomaga, jeżeli pod wpływem moich słów ktoś się zmienia, też w nim się dokonuje jakaś przemiana na lepsze, no to oczywiście ja się bardzo z tego powodu będę cieszył. Fajnie, super. Ale nie robię tego po to. Nie, nie, nigdy, nigdy nie chcę wyjmować nikomu z oka niczego. Jestem skupiony na tym, żeby z własnego oka wyjmować wszystko, co mi przeszkadza widzieć. Tak przywołując ten obraz ewangeliczny dzisiejszy. Czyli po prostu robię wszystko, żeby ze swojego życia wyeliminować to, co nie jest Jezusowe. Staram się z różnymi efektami. Czasem jest jakiś regres, ale potem znowu idę do przodu. No w każdym razie staram się zmieniać siebie. A mówiąc dokładniej, tak jak już wspomniałem, pozwalać Panu Jezusowi, żeby On mnie kształtował. Być po prostu, staram się być Jego uczniem.
Oczywiście często zdarza się, że ludzie mnie pytają na przykład, nie? Co mogą zrobić, żeby się pozbyć jakiegoś grzechu. I jeszcze raz powtórzę, ja oczywiście chętnie się dzielę moją wiedzą, doświadczeniem w tej kwestii, ale nie mówię tego nigdy po to, żeby faktycznie ci ludzie się zmienili. No. I dlatego nie czuję rozczarowania, zawodu wtedy, kiedy tak się nie dzieje. Jeżeli pod wpływem moich słów ktoś się nie zmienia, no to myślę sobie, no cóż, widocznie to, co ja powiedziałem, no nie było dla tego kogoś odpowiednią pomocą, odpowiednim wsparciem na ten moment, w tym momencie. Nie było tym, czego on w tym momencie potrzebował dla swojego rozwoju. I najwyżej mogę mieć, nie wiem, jakiś ewentualnie żal do siebie, że nie powiedziałem temu komuś czegoś, co by mu się bardziej przysłużyło, ale też nie mam z tego powodu jakiegoś poczucia winy, nawet wyrzutów sumienia, no bo zawsze staram się mówić, przekazywać najlepsze rzeczy, jakie mi przychodzą do głowy, jakimi dysponuję po prostu. Chyba że zauważę, że czegoś zaniedbałem, że jakoś za mało byłem może zaangażowany w to pomaganie, no to tak, to jest wtedy dla mnie powód do zmiany, do refleksji, do żalu. Ale tak to nie, no po prostu. Chcę się rozwijać, chcę wzrastać, chcę upodabniać się do Pana Jezusa i bardzo mocno jestem o tym przekonany, że gdyby wszyscy ludzie się na tym skupili, to dziś ten świat wyglądałby bez porównania lepiej. Byłby po prostu lepszym miejscem do życia. Relacje byłyby piękniejsze, wszystkim nam by się lepiej żyło. Natomiast niestety tak się dzieje, że ciągle jeszcze jest tak wielu ludzi, którzy w pierwszej kolejności starają się zmieniać innych, a o zmianie samego siebie nie myślą wcale albo myślą bardzo rzadko. Po więcej materiałów zapraszam na mój kanał YouTube'owy Akademia Szczęśliwego Życia.